Witam. Zapraszam na wycieczkę do Morąga. Ja musiałam pokonać trasę około 170 km, 2 godziny 20 minut. Będąc u teściowej, zwiedzam Morąg z siostrą. Najpierw wybrałyśmy się na spacer nad jezioro Skiertąg. Będą tablice informujące o zabytkach Morąga. Można w tym czasie spauzować film i poczytać. Zwiedzamy ratusz w Morągu i robimy sobie zdjęcia przy słynnych armatach. Następnym miejscem, które zwiedzamy, jest to Pałac Dochnów.
Pałac w Morągu niestety jest niedostępny dla zwiedzających, ponieważ rozpoczęli remont. I tylko z zewnątrz. Pałac z drugiej strony.
Kolejnym zabytkiem, który zwiedzamy, jest to Zamek Krzyżacki. Niestety również tylko z zewnątrz.
Zamek Krzyżacki w Morągu. Niestety własność prywatna i nie idzie, ale w stanie jest opłakanym. Tu widać plan, jak było. Dlatego jest. I jakie były wnętrza.
Zwiedzamy też inne zabytki, m.in. pomnik pamięci Jonathana Garfielda Herdera, niemieckiego pisarza i filozofa mieszkającego w Morągu, jak dom jego rodzinny, również kościół gotycki pod wezwaniem apostołów Piotra i Pawła.
Zamek Krzyżacki z drugiej strony, od strony kościoła. Widać pozostałości fosy i mury. A tu kościół Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Morągu.
Dziękuję za obejrzenie. To już wszystko w tym odcinku.